Cześć, z tej strony Iza Just. Jestem CupraMasterem w salonie CUPRA Studio Łódź-Brzezińska. Dzisiaj porozmawiamy sobie o świetnym samochodzie, jakim jest CUPRA Leon. CUPRA Leon charakteryzuje się szeroką gamą silników do wyboru, zaczynając od stu pięćdziesięciu koni, kończąc na trzystu dziesięciu. Każdy znajdzie coś dla siebie, prawda? W wersji Sports Tourer możemy mieć napęd cztery na cztery. Zwróćcie uwagę na niesamowite fotele kubełkowe, które są dostępne w tych samochodach. Fajnie trzymają, przy nich większe prędkości na zakrętach nie robią problemu. Chyba widzicie, że CUPRA Leon to też nieziemski i rasowy wygląd. Nie jest to zwykły samochód spotykany na każdej drodze. Felgi to jeden z najważniejszych elementów wystroju samochodu na zewnątrz. W Cupra Leonie macie już dziewiętnastocalowe, piękne czarne felgi w standardzie. Dodatkowo miłośnicy bajerów również odnajdą się w tym samochodzie. Możecie sobie dokupić nagłośnienie Beats Audio z subwooferem, panoramiczne okno dachowe i wiele, wiele więcej. Wirtualny kokpit oraz dziesięciocalowy tablet znajdziecie również w wersji podstawowej.